10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you.
Hej wszystkim! Wiecie, że kiedyś prowadziłam bloga. Było to jeszcze zanim założyłam kanał na YouTubie. To znaczy może nie założyłam kanału na YouTubie, a po prostu zaczęłam dodawać na nim filmy. Bloga zaczęłam w ostatni dzień wakacji przed trzecią klasą liceum. Było to w 2011 roku. Wcześniej jeszcze prowadziłam innego bloga, później przeszłam właśnie na Blogger i teraz nagrywam filmy na YouTubie. Ostatnio tak po prostu weszłam sobie na mojego bloga zobaczyć, co tam dodawałam, no i przeszłam do pierwszego postu, gdzie zauważyłam bardzo ciekawe rysunki. Dodałam tam 3 portrety, witając się, że zaczynam bloga. No i w sumie tak pomyślałam, że fajnie by było wykorzystać je i dzisiaj pokazać w moim filmie. A przy okazji narysować pierwszy z nich od nowa, więc 2011 versus 2019. Zapraszam do oglądania. Kiedyś uwielbiałam tworzyć właśnie w ten sposób, czyli rysować kontury cienkopisem czarnym i to najlepiej właśnie jedną grubością, prawdopodobnie wtedy używałam nawet Stabilo. No w sumie nie miałam zbyt dużego wyboru, miałam tylko kilka przyborów. Wiecie, jak się zaczyna, to jednak nie inwestuje się za bardzo w te wszystkie kredki, markery, cienkopisy i tak dalej, tylko ma się jeden swój wybrany zestaw i jego się cały czas katuje. Więc kiedy zrobiłam sobie taki line art zwykłym cienkopisem, to bardzo, ale to bardzo lubiłam robić cieniowanie kreseczkowe, ale takie bardziej nie w jedną stronę kreski, tylko <laughs> we wszystkie. To był chyba wtedy mój taki mały znak rozpoznawczy, że kiedy patrzyło się właśnie na taką pracę, no to wiedziało się, że ja ją zrobiłam. Można by to nazwać małą częścią stylu. Po dodaniu cieniowania uwielbiałam wypełniać mój skończony rysunek kredkami. W 2011 roku, o ile się nie mylę i jak patrzę właśnie na te prace, które Wam pokazywałam, używałam głównie kredek Bambino. Ale nie tych takich, które wyglądają jak świecowe, te takie małe z papierkami naokoło, nie. A mianowicie tych grubszych, ołówkowych, którymi się dobrze rysowało, dobrze trzymało się je w ręku. No miały właśnie grubą średnicę, do której trzeba było mieć specjalną temperówkę, aby zaostrzyć sobie kredkę. Niestety temperówka dołączana do tych zestawów była kompletnie bezużyteczna, bo po pierwszym temperowaniu się łamała. Był to niestety plastik. Także z jednej strony były naprawdę fajne, ale z drugiej, kiedy przychodziło do temperowania, no to był już lekki problem. Kiedy pokazywałam Wam skan mojego dzisiejszego pierwowzoru, to można było zobaczyć dziurki na górze, więc mogę się domyślić, że rysowałam w jakimś szkicowniku i prawdopodobnie był to Canson taki czerwony. Nie były to zbyt grube kartki, miały prawdopodobnie 90 gramów, czyli tak jak zwykła kartka Xero. No ale była w tym jakaś faktura.
No dobrze, omówienie przyborów, których używałam, <laughs> mamy już za sobą. Możemy przejść teraz do analizowania tego, co jest na starej pracy. Więc zacznijmy od tego, tak jak Wam mówiłam, używałam właśnie tylko raczej jednego cienkopisu i też nie zważałam na to, żeby któreś elementy na przykład jakoś pogrubić, niektóre żeby były cieńsze, no i także nie robiłam żadnych takich szarpanych linii. Raczej skupiałam się na tym, aby zrobić zwykły line art, no i później tak jak kolorowankę wypełnić go kolorami. Druga rzecz, jaką zauważyłam, to kolorowanie tylko jedną kredką danego obszaru, czyli kiedy chciałam zrobić ciemniejsze obszary, dociskałam po prostu kredkę mocniej do papieru, a tam, gdzie chciałam mieć jaśniejszy kolor, no to <laughs> robiłam to lżej. Jakoś tak chyba nie wpadło mi do głowy, aby używać większej ilości kolorów lub nawet i odcieni kredek, ale też ma to jakiś tam swój urok, wygląda dość prosto i nawet ciekawie. Oczywiście nie starałam się zapełnić porów w kartce, raczej żeby to było takie lekkie. Trzecia rzecz, której teraz nie robię, to kontury wokół obydwu warg. Musiało być wszystko obrysowane, nawet gdzie ten kontur nie bardzo obecnie mi pasuje. W moim mniemaniu na przykład, kiedy chciałabym zrobić dookoła ust, to bardziej wyglądałoby to jak ciemniejsza konturówka. Ja po prostu tylko zaznaczam sobie środek ust i na dole pod dolną wargą. Ale oczywiście nie mówię, że obrysowywanie ust jest złe, no bo styl taki bardziej kreskówkowy, wystylizowany rządzi się swoimi prawami. Każdy ma prawo do zrobienia tego, co chce. Następna rzecz to oczywiście cieniowanie kreskami, gdzieniegdzie wyglądało, jakby była brudna. Jest to, że nie robiłam ich w jedną stronę, obok siebie, tylko kreskowałam, przez co dawały właśnie efekt takiego czegoś, kiedy na przykład człowiek się przewróci i później zostanie mu takie małe kuku. <laughs> Chyba można to tak określić, po prostu kojarzy mi się to z bajkami, kiedy ktoś wpadł albo w śmietnik, albo się przewrócił, no i później miał coś takiego na sobie. Następna rzecz, jaką zauważyłam, to w starym rysunku wszystko było pokolorowane w ten sam sposób. Szczególnie rzuca się tutaj w oczy pokolorowanie włosów w ten sam sposób, w jakiej zrobiłam bluzkę. Jeżeli ktoś siedzi w kredkach troszkę dłużej, no to wie, że włosy raczej <laughs> kolorujemy kreskowo, żeby uzyskać jak najbardziej realistyczne ułożenie tych wszystkich pasm. Ja natomiast zrobiłam to jak leci, po prostu dodałam ciemniej i jaśniej i tak jakoś się zlało to wszystko ze sobą. Dobrze też, że w niektórych fragmentach postawiłam na to, aby zostawić trochę tego światła. I na szczęście rysunek nie wygląda tak płasko.
Następna rzecz, na jaką muszę zwrócić uwagę, to zobaczcie, jak wygląda ucho w tym <laughs> starym rysunku. Nie wiem, dlaczego ja coś takiego zrobiłam w ogóle. To nie ma totalnie kształtu ucha, <laughs> więc musiałam w nowym zrobić troszkę bardziej realistycznie. Naprawdę, nie wiem, co ja tutaj miałam na myśli, <laughs> możecie się przyjrzeć i dajcie znać. Myślę, że tyle z analizy mojego starego rysunku i możemy przejść teraz do tworzenia go na nowo. Zresztą wy widzicie, jak to wszystko powstaje. No i pierwsze, co chciałabym Wam powiedzieć, to to, że wydaje mi się, że ten rysunek, który robię dzisiaj, jest bardziej wystylizowany. To znaczy ma w sumie jakieś takie charakterystyczne cechy mojego stylu, nie jest taki nijaki. To, co chciałam podkreślić, jest podkreślone, oczy są też troszeczkę większe, tak jak zawsze lubię robić. No po prostu wrzucona jest tutaj taka cząstka mnie i wydaje mi się, że sam koncept jest troszeczkę bardziej przemyślany. I właśnie w nowym, mimo że proporcje nie są tak realistyczne jak w tym poprzednim, tylko bardziej wystylizowane, to jakoś to tak schludniej wygląda moim zdaniem. Mogę powiedzieć, że line art też tutaj zrobił robotę, no bo to, czego nie chciałam, aby się rzucało w oczy, na przykład przy ramieniu zrobiłam cieńszymi kreseczkami, gdzie przy starym takie wklęśnięcia ramienne zrobiłam mocną linią i jeszcze to zakreseczkowałam, przez co wygląda trochę jak materiał, a nie ciało. Cały ten rysunek chciałam zrobić w ten sam sposób, jak robiłam to poprzednio, czyli nie dodawałam żadnego tła, a zrobiłam samą postać w bardzo podobnej pozie. Jednakże nie było to identycznie, dlatego że teraz mam o wiele więcej przyborów do dyspozycji, dlatego wykorzystałam też inne materiały. I jak widzieliście na samym początku, po skończeniu line artu dodałam markery jako podkład pod kredki, dlatego że bardzo lubię w tych rysunkach takich bardziej kreskówkowo animowano-bajkowych kłaść te markery i później dorobić jakieś cieniowanie kredkami. Jednakże akurat przy tym rysunku prawie całość markerów przykryłam tymi kredkami. Ale myślę, że taki jest właśnie teraz mój styl, że wykorzystuję akurat takie połączenie przyborów, no i jest to jak najbardziej moje. Nie mogło też zabraknąć na nowej wersji oświetlenia z zewnątrz, bo sama pozycja jest taka statyczna, dziewczyna stoi na środku, nie ma nic dookoła, jest puste tło, więc coś musi się na niej dziać. Dlatego dołożyłam trochę żółtego światła na włosy, po prostu od prawej strony lekko ją oświetliłam, przez co wydaje mi się, że rysunek nabrał takiej świeżości.
Ale podsumowując teraz i porównując te dwie prace, wydaje mi się, że ta nowa wygląda zupełnie, kompletnie inaczej. Na szczęście możemy zobaczyć, że poprawiła mi się umiejętność <laughs> kolorowania kredkami od tego, co robiłam w 2011 roku, ale gdyby to się nie poprawiło, no to byłabym mega zdziwiona, no bo minęło aż 8 lat. A jeszcze muszę pochwalić mój stary rysunek za zrobienie takiego fajnego make-upu, który mogłam wykorzystać w nowym, czyli taki piękny turkus na oczach. No, może troszkę się gryzie z ustami, ale jest to naprawdę świetna koncepcja na stworzenie zwykłego portretu i dodanie do niego czegoś więcej. Sama stwierdzam, że i ten rysunek z 2011 roku, i ten z 2019 roku są jak najbardziej w porządku, chociaż ten najnowszy bardziej mi się jakoś podoba, dlatego że włożyłam w niego też coś od siebie. Ale również w pełni zrozumiem, jeżeli komuś bardziej podoba się wersja z 2011 roku, dlatego że wszyscy mamy różne gusta i jest to jak najbardziej w porządku. Okej, i w tym odcinku to by było już na tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, czy wiedzieliście, że mam bloga, a może jesteście jednym z moich czytelników i do tej pory mnie śledzicie. Byłabym naprawdę pod wrażeniem. A ja jeszcze na koniec zapraszam Was do zaobserwowania mnie na Instagramie, bo tam dodaję wiele różnych zdjęć, fotek, relacje i tak dalej. Będziecie ze mną na bieżąco. No i co, my widzimy się już w kolejnym odcinku w sobotę o 9:00, więc do zobaczenia i pa!
Blonde boy is blowing up my phone. I think he's in love with me. Reminds me of your voice. And even though we both made it out, you can still have my thoughts. Tell you through these songs. I write them as notes on my phone instead of.